Cześć, pragnę Wam przedstawić sprytnego, zabawnego, o dużych możliwościach wielozadanniowego robota. Leguś, bo to o nim mowa, ma pomóc każdemu postawić pierwszy krok w tajemniczym świecie robotów. Kosztuje tyle, co zwykła zabawka R C, jednak jego możliwości są o wiele większe. Wystarczy poświęcić kilka chwil i już można tchnąć w niego cyfrowe życie. Nazywam się Adam Kita, mam siedemnaście lat i jestem twórcą robota Leguś. Zawsze interesuję się elektroniką i robotyką. Doskonale wiem, jak trudno jest samodzielnie zbudować swojego pierwszego robota. Ale budowa to nie wszystko, trzeba go jeszcze zaprogramować. Tylko jak to zrobić? Stworzyłem niedrogiego robota, który to wszystko ułatwi. Zaprojektowałem prostą i tanią obudowę, którą można łatwo personalizować. Chcesz robota czerwonego? Proszę bardzo. Chcesz zielonego? To nie problem. Ma świecić w nocy? Da się zrobić. Ma być wykonany z drewna? Żaden problem. Projektując elektronikę, wybrałem takie rozwiązania, które nie są skomplikowane, ale mimo to umożliwiają w przyszłości łatwą rozbudowę robota. To wszystko pozwoli bawić się Legusiem także osobom, które mają już ze sobą jakieś doświadczenie z programowaniem. Robot posiada szereg czujników pozwalających mu na analizę otoczenia, wykrywanie przeszkód, rodzaju podłoża, natężenia światła. Potrafi generować dźwięki, odgrywać melodie i świecić w różnych kolorach. Oczywiście dla bajeru, ale nie tylko. Ułatwia to także proces programowania, a wbudowany odbiornik podczerwieni pozwala sterować nim za pomocą pilota. Projektując tego robota, chciałem, aby był on ogólnodostępny, dlatego wybrałem takie podzespoły, przy których robot ma jak największe możliwości, zachowując względnie niską cenę. Jednak robot to nie wszystko. Bardzo ważne jest jego oprogramowanie oraz materiały szkoleniowe. Środowisko programistyczne Legusia wyróżnia w pełni polski interfejs oraz graficzny sposób programowania, o wiele łatwiejszy od innych dostępnych na rynku. To środowisko jest idealne dla początkujących bez względu na wiek, a najważniejsze jest to, że nie trzeba znać składni żadnego z języków programowania. Wystarczy ułożyć z bloków algorytm działania robota, a oprogramowanie zajmie się resztą. Obecnie jestem w trakcie prac nad interaktywnymi kursami e-learningowymi, które ułatwią naukę programowania w graficznym środowisku MiniBlock. Planuję także specjalną wersję mojego robota przeznaczoną dla szkół, która będzie wyposażona w moduł ułatwiający prowadzenie lekcji. Robot jest już prawie gotowy do masowej produkcji. Potrzebuję jeszcze tylko funduszy pozwalających kupić w ilościach hurtowych części, z których składa się robot. Pozwoli to utrzymać jego niską cenę. Już dziś każdy z Was może kupić robota Leguś w różnych dostępnych wersjach. Dla wspierających oprócz robota dostępne będą również gadżety takie jak koszulki, kubki i drukowane figurki robota. Proszę, pomóż mi rozpowszechniać robotykę wraz z robotem Leguś i pomóż sobie postawić pierwsze kroki w tym tajemniczym świecie robotyki.